Witajcie w takim luźniejszym materiale. Dzisiaj jestem w lesie, bo uznałem, że jest ładna pogoda i trzeba skorzystać. Nie wiem jeszcze, jak dobry to jest pomysł, że nagrywam z wodospadem w tle, bo może wszystko, co mówię, zagłuszać i potem się okaże, że nic się nie nagrało. Ale mam nadzieję, że nie i że ten mic będzie działał. No i przygotowałem taki luźniejszy materiał, mniej może zresearchowany i bazujący na jakichś papierach, tylko po prostu chciałem mówić z własnego doświadczenia. Też z takich informacji i jakichś porad, które znalazłem w internecie przez lata przebywania na YouTubie i które mi jakoś pomogły i pomogły podejmować różne decyzje. Jako że już skończyłem 25 lat i mój przedni płat czołowy przestał się rozwijać, to może mam jakieś przemyślenia, których ty jeszcze nie masz, albo które masz i wiesz. Jeżeli masz i wiesz, to dobrze dla ciebie, a może ktoś nie wie i może komuś ten materiał pomoże. Gdzieś usłyszałem takie coś, że w tych latach młodzieńczych, w latach 20. bardziej chodzi o to, czego nie robić, niż to, co robić, bo to, że nie masz planu na siebie, czy jakiegoś konkretnego pomysłu, to jest całkiem normalne i powszechne. Natomiast chodzi o unikanie pewnych rzeczy. No i w tej liście, którą przygotowałem, to jest taka mieszanka rzeczy. Mówię trochę o tym, czego unikać, albo co robić, albo na przykład jak znaleźć jakiś pomysł na siebie, albo jakieś rozwiązanie swoich problemów. Dobra, to przejdźmy do pierwszej rzeczy, jaką sobie zanotowałem. I to jest zadbanie o swoje zdrowie psychiczne. Uważam, że to jest podstawa, to jest jakiś fundament, na którym się buduje wszystko inne. To znaczy, co przez to rozumiem? Jeżeli jesteś w dobrym stanie psychicznym i stwierdzasz, że jakoś sobie radzisz, no to dobrze dla ciebie, no to jakby możesz to pominąć. Jeżeli czujesz, że coś nie jest idealnie i że mogłoby być lepiej, ale budzisz się każdego dnia i widzisz, że możesz coś zrobić, że są jakieś rzeczy do poprawienia, no to wtedy możesz posłuchać następnych rad i wtedy będę ci mógł jakoś pomóc. Natomiast jeżeli jesteś w takiej sytuacji, gdzie no nic ci się nie chce i jest taki totalny fatalizm, zniechęcenie do życia, no to wtedy musisz skontaktować się ze specjalistą. Uważam, że to jest najlepsze wyjście.
Skontaktuj się z psychoterapeutą albo z psychiatrą. Z depresją to jest trochę tak jak z leżeniem najebanym w rowie, że ciężko z niej wyjść samemu. Warto prosić o pomoc, warto zadzwonić, tym bardziej, że mamy takie możliwości w Polsce jeszcze, że jest publiczna służba zdrowia i jakby te rzeczy powinny być oferowane dla tych, którzy ich potrzebują po prostu. Druga rzecz to przegląd swojego otoczenia. Myślę, że to jest bardzo ważne, w jakim środowisku się znajdujesz. Jacy są twoi znajomi? O, widziałem jakiegoś człowieka. Ja się jeszcze totalnie wstydzę jakby mówić przed kamerą, jak widzę ludzi, to panikuję. Ale zobaczymy, może przejdzie po prostu. <laughs> No dobra, mówiłem o tym, że żeby zrobić przegląd swojego otoczenia. I co przez to rozumiem? Wszelkie jakieś toksyczne relacje ze znajomymi, wszelkie jakieś takie dziwne związki, które czujesz, że źle na ciebie oddziałują, to jest coś, co musisz oddalić od siebie. Musisz to zignorować w jakiś sposób. Jeżeli nie da się od tego uciec, no bo na przykład są takie sytuacje, że to jest rodzina, no to wiadomo, że rodziny się nie pozbędziesz, co nie? Ale wtedy po prostu staraj się spełniać to minimum i ograniczać kontakty na tyle, na ile to możliwe. A jeżeli chodzi o znajomych, jeżeli masz takie sytuacje, że masz znajomych, którzy ciągną cię w dół i wiesz, zachęcają cię do jakichś chujowych rzeczy, typu, nie wiem, ćpanie czy chlanie non-stop, no to wiadomo, że w takiej sytuacji trudno po prostu powiedzieć: hej, sorry, ja nie chcę. Ja rozumiem trudność tej sytuacji, ale coś, co trzeba zrobić, to jest po prostu powiedzieć nie. I po prostu czasami zignorować takie zachęty, nie? Bo w momencie, kiedy zignorujesz ich wystarczająco dużo, no to taka osoba po prostu straci zainteresowanie tobą i przestanie się do ciebie odzywać. No i może to jest coś, czego potrzebujesz. Oczywiście mi też nie chodzi o to, żeby oddalić wszystkich znajomych od siebie, no bo wiadomo, że to jest ważne, żeby mieć kogoś bliskiego. Ale czasami serio wystarczy ci jedna bliska osoba i to powinna być taka osoba, której nie wstydzisz się nic powiedzieć, która będzie się cieszyła razem z twoich wygranych i będzie potrafiła ci współczuć, czy w jakiś sposób cię wesprzeć w trudnych sytuacjach, albo w momencie, w którym coś ci nie wyjdzie, nie? I to jest całkowicie normalne.
Taki powinien być ten stan domyślny w ogóle przyjaźni wszelkiej. No a wiemy, jak to jest i wiemy, jak dużo jest toksycznych po prostu relacji, które bazują tylko na takim koleżeństwie, że ej, chodźmy się napić, ej, chodźmy, jedźmy tam razem, ej, chodźmy, pogramy razem w Lola i na tym się to kończy. Tam nie ma żadnej większej wartości. No jeżeli masz takie relacje i jeżeli czujesz, że takie relacje po prostu oddziałują negatywnie na ciebie, no to musisz je zakończyć, ograniczyć, zignorować. Nic dobrego z tego nie wyjdzie, na dłuższą metę nic na tym nie zyskasz, a pamiętaj też to, że to nie są koniecznie definitywne zerwania. Jeżeli z kimś ograniczysz kontakt i ty w jakiś sposób się zmienisz, to może być tak, że zyskasz zupełnie inną perspektywę na tą relację i spotkacie się za parę lat i to będzie zupełnie inna dynamika. Ta druga osoba też się zmieni. Jakby ludzie się zmieniają i to jest normalne. Chodzi mi o to, że w tym konkretnym punkcie masz osoby czy osobę, która źle na ciebie oddziałuje. W tym momencie trzeba powiedzieć po prostu, no nie, nie chcę się spotykać. Coś, co ja mówię ze swojego doświadczenia, to nie warto jest palić, nie warto jest chlać. W ogóle chlanie to jest takie zajęcie totalnie bezsensowne. Z wiekiem sobie uświadamiasz, że to jest totalnie niepotrzebne, że możesz się całkowicie bez tego obyć. Oczywiście czasami dobrze jest wypić piwo na imprezie albo dwa, żeby wejść w jakiś mood, ale nie takie chlanie i takie chlanie regularne, bo z tego nie ma żadnych korzyści, z tego są tylko potem problemy. Prędzej czy później to się przemienia w nałóg. Czasami sobie nie zdajesz z tego sprawy, ale spróbuj czasami odłożyć na przykład picie na miesiąc. Jakie to jest trudne, nie? Wtedy sobie zdajesz sprawę, że hej, no może jednak jestem uzależniony i może coś trzeba z tym zrobić. Tak samo z paleniem. Od palenia się mega łatwo uzależnić. To jest w ogóle mało wiadome, mam wrażenie, ale nikotyna jest bardziej uzależniająca niż heroina. Po prostu o tym się tak nie mówi, no bo nikotyna nie jest aż tak szkodząca, wiadomo, w krótkim okresie. Ale jest mega uzależniająca. I coś, co staram się tutaj podkreślić, to to, że wszystko to, co jest jakby nakładane na ciebie, takie nałogi, które cię ograniczają, to jest coś, czego trzeba się pozbyć. Jakby im mniej jest tego, że ty nie masz kontroli nad jakąś czynnością, tym lepiej dla ciebie, no. Tym bardziej jesteś produktywny. Jeszcze, kurde, z chlaniem i paleniem jest tak, to się łączy oczywiście z tym poprzednim punktem, o którym mówiłem, czyli że Alkohol czy nikotyna, no to są takie używki społeczne, w tym sensie, że najczęściej je stosujemy w grupach, w towarzystwie. Towarzyskie powinienem powiedzieć niż społeczne. Widzisz, to jest tak, że jak jesteś w takiej grupie, w takiej bańce osób, które to robią, no to trudno jest powiedzieć nie, a łatwo sobie powiedzieć, a dobra, jak wszyscy to robią, to ja też. No ale musisz sobie zdawać sprawę z tego, że wszyscy żyjemy w bańkach. Jakby nieważne, jakbyśmy chcieli, to żyjemy w bańkach. I to jest tak, że może być jedna grupa osób, które piją i palą i tak spędzają czas cały czas, natomiast obok jest grupa, która tego nie robi totalnie, dla której jest naturalne to, że tego nie robi i spędza czas w inny sposób. Ja myślę, że to jest ciekawsza alternatywa po prostu, żeby spotykać się po to, żeby porozmawiać z kimś i na przykład, nie wiem, ugotować coś razem albo porozmawiać o swoich doświadczeniach, dniu, whatever, niż spotykanie się na picie, nie? Czwarty punkt, ważny według mnie też, to żeby nie oglądać porno. Porno stało się tak wszechobecne i stało się plagą mojego pokolenia. Ja myślę, że wszyscy je oglądają i że to nie powinien być temat tabu po pierwsze, że wszyscy go oglądają. Bo to jest normalne, że to oglądasz, no bo jest powszechne, jest łatwo dostępne i sprawia ci satysfakcję, daje ci ten zastrzyk dopaminy, co nie? Natomiast czemu porno jest złe? Po pierwsze dlatego, że zniekształca ci całkowicie obraz relacji damsko-męskich. To jest tak, że nawet jeżeli czujesz się sprytniejszy i mądrzejszy, że nie no, przecież ja wiem, że porno to nie jest prawdziwe życie, to podświadomie twój mózg będzie wyłapywał pewne wzorce zachowań właśnie z porno i przekładał je na prawdziwe życie. A zresztą doskonale wiesz pewnie, jeżeli oglądasz, czy oglądałeś, czy whatever, że im dłużej oglądasz, tym silniejszych bodźców potrzebujesz. No tak jest w sumie z każdym uzależnieniem, co nie? Więc potrzebujesz silniejszych bodźców, więc automatycznie sięgasz po bardziej jakieś ekstremalne filmiki. To też przecież kształtuje jakieś twoje preferencje seksualne. No i teraz pytanie, wiesz, czy ty chcesz mieć takie <laughs> preferencje seksualne? No bo to często są jakieś absurdalne rzeczy, prawda? No wracając, prawdziwy seks i prawdziwe relacje damsko-męskie tak nie wyglądają.
Więc potem myślę, trudno jest takiej osobie, która w młodości ogląda dużo porno, wejść i odnaleźć się w relacjach damsko-męskich. Często to jest po prostu duże wyzwanie, żeby gdzieś tam się odnaleźć. No i szczególnie w takiej sytuacji, kiedy robimy to po raz pierwszy, nie wiemy, do czego to odnieść, no i odnosimy to zazwyczaj do porno, nie? Co jeszcze chciałem powiedzieć? No jest szereg tych problemów, które wywołuje porno. No i jeżeli też wydaje ci się, że nie jesteś uzależniony, no to odłóż na przykład pornografię na tydzień, nie? I zobacz, jak to jest. Zobacz, czy dasz radę, nie? No, kibicuję ci, że dasz radę i że będzie wszystko ok. Jeżeli szukasz jakichś alternatyw, no to zdjęcia na przykład. Zdjęcia są dużo lepsze niż pornografia. Pornografia po prostu wpływa na twój mózg dużo bardziej. Jest dużo więcej bodźców, jest, wiesz, dźwięk, ruchomy obraz. To inaczej wpływa na twój mózg niż po prostu obrazek. Było takie coś, było jakieś takie badanie, że sprawdzali, jak osoby, które oglądały porno przez jakiś tam okres i osoby, które patrzyły tylko na nagie zdjęcia przez jakiś okres, jak one później wróciły do takich normalnych wzorców seksualnych i było tak, że osoby, które oglądały tylko zdjęcia, dużo szybciej sobie poradziły, dużo szybciej się odnalazły. To może być jakiś pomost, nie? Pomiędzy oglądaniem porno, a nie oglądaniem porno wcale. No bo wiadomo, że trudno jest to rzucić tak po prostu. No w ogóle oglądanie porno jest słabe, no. Skup się na czymś, co przez to rozumiem. Miej jakiś cel. No i to może być różny cel, bo ja też nie powiem ci, co masz robić. Trudno się żyje bez jakiegoś określonego punktu, do jakiego chcesz dotrzeć. I czasami to nie musi być twoja misja życiowa. Ja nie uważam, że to od razu musi być coś wielkiego, nie? Tylko skończyć jakiś projekt, skończyć rok, skończyć studia, napisać jakąś pracę, coś, co po prostu będzie trwało, coś, nad czym będziesz mógł pracować regularnie i się temu poświęcić, co nie? Albo, nie wiem, chcesz odnieść jakiś tam sukces i zakładasz sobie, o, do tego czasu może osiągnę ten sukces. Chociaż bardziej myślę, że dobrze wybierać takie cele, na które my mamy wpływ, nad którymi możemy pracować, niż takie, że o, no do przyszłego roku otworzę biznes, który tam będzie zarabiał milion, nie? To jest cel, na który masz jakiś wpływ, ale nie jesteś w stanie tego przewidzieć. Mniej konsumuj, twórz więcej.
No i to też jest dla mnie taka personalna materia, no bo wiadomo, że teraz nagrywam na YouTubie i okej, nastawiłem się na to, że będę robił filmiki, a nie tylko je oglądał. Natomiast myślę, że to ma zastosowanie w różnych obszarach życia. To jest taka najbardziej oczywista, internet i media społecznościowe. No bo uważam, że sama konsumpcja treści, i nieważne czy wiesz, czy oglądasz jakieś głupie kotki na TikToku, czy oglądasz video eseje na YouTubie o filozofii, fizyce, whatever. Wiadomo, że jeden może mieć większą wartość merytoryczną, drugą mniejszą, ale to nadal jest tylko konsumpcja i uważam, że to jest taka konsumpcja bierna mimo wszystko. No bo my włączamy sobie filmiki na YouTubie czy na innych mediach i po prostu gdzieś tam one lecą w tle najczęściej, co nie? Natomiast co umożliwia ci to, że przestawiasz się na tworzenie? I nie mówię tutaj o filmikach na YouTubie, ale możesz na przykład pisać o tych rzeczach, możesz mówić o tych rzeczach, po prostu dyskutować z innymi na ten temat. Albo używać tych informacji, które gdzieś czerpiesz z różnych źródeł i wykorzystywać je w, nie wiem, w swoich projektach, pracach, whatever. Ale całkowicie inaczej pracujesz w tym momencie, bo myślisz krytycznie nad tym, czego słuchasz, budujesz swoje zdanie na jakiś określony temat, jesteś w stanie to zastosować w praktyce, co jest istotne. I w momencie też, kiedy coś tworzysz, to jest inny rodzaj satysfakcji. Dostajesz na przykład pozytywny feedback. I to jest taki sygnał dla twojego mózgu, żeby coś poprawić, zrobić coś więcej. I to jest coś, z czego automatycznie staniesz się dumny. To jest fajne uczucie, długotrwałe uczucie. Natomiast konsumpcja taka bierna, no może dać ci odrobinę dopaminy, ale to się utrzymuje krótkotrwale. I koniec końców, jeżeli traktujemy tylko content jako taki zapełniacz naszego dnia albo taki dystraktor, że o, za dużo myślę, no to muszę sobie coś włączyć na YouTubie w tle, no to w tym momencie wracamy do punktu wyjścia, jak tylko wyłączymy te filmy, co nie? Dobra, następny punkt na liście to jest ruszaj się. Ja nie mam jakiegoś szczególnego zamiłowania do sportu i nigdy nie byłem jakimś zapalonym gym brosem, ale uważam, że ruszanie się jest ważne, nie?
Ja mam taką teorię na to, że my przez tyle tysięcy lat byliśmy zwierzętami, biegaliśmy po lesie, no czy nawet 100 lat temu ludzie po prostu ruszali się więcej, bo tego wymagała też od nich praca, nie? A w to, co się dzieje teraz i to, że większość z nas większość dnia spędza w pozycji siedzącej, no to nie jest dla nas naturalne. I to też wpływa na naszą psychikę. Czasami warto iść na spacer, iść na rower, pograć w jakiś sport. To niekoniecznie musi być siłownia. Też nie lubię tej narracji na YouTubie, że o, musisz podnosić ciężary. No ale jak ktoś nie lubi podnosić ciężarów, no to co kurwa ma się zmuszać? Dobrze jest wybrać taki sport, który lubisz i który sprawia ci satysfakcję, bo wtedy też jest szansa na to, że utrzyma się ten trend dłużej po prostu u ciebie i będziesz to robił przez długi okres, nie? No to jest ważne, no. Jeżeli nie masz z kim iść, no idź sam. To nie jest nic złego, naprawdę, żeby iść samemu na rower, na spacer, pobiegać. To jest ważne. Od razu po tym będziesz się lepiej czuł. Socjalizacja. To się trochę łączy z tym drugim punktem, o którym mówiłem, no bo chodzi mi tutaj o znajomych i o tym, żeby mimo wszystko utrzymywać kontakty z ludźmi, nie odcinać się totalnie. Jeżeli masz jednego przyjaciela, przyjaciółkę, no to utrzymuj z nim kontakt. To jest ważne. Jakby budowanie takich zdrowych relacji jest ważne. Jakby to nie jest wystarczająco doceniane. No i co w sytuacji, w której nie masz kogoś takiego, z kim możesz porozmawiać i się odezwać, no bo wiadomo, że dużo osób po prostu jest samotnych, co nie? No to pomyśl o tym, żeby spędzać więcej czasu z rodziną, żeby po prostu zaangażować się jakoś w ich życie i spędzać z nimi więcej, więcej czasu, żeby po prostu rozmawiać z kimś, to jest ważne. No dobra, ktoś powie, że nie ma rodziny albo że ma kiepskie relacje z rodziną. No to jeżeli stosujesz te punkty, o których mówiłem wcześniej, to znaczy podejmiesz jakiś sport, zaczniesz realizować jakiś projekt, to prędzej czy później spotkasz na swojej drodze ludzi, którzy będą robili te podobne rzeczy. I już jak złapiesz jakiś punkt wspólny z osobami, to łatwiej nawiązać relacje. No i myślę, że to jest ważne, no. Żeby mieć kogoś, z kim możesz porozmawiać i żeby nie zamykać się w sobie. Naprawdę to jest duża krzywda, którą sobie możesz zrobić, żeby po prostu się zamknąć totalnie, odciąć od świata. Bo to może przynieść ci komfort, natomiast na dłuższą metę trudniej ci będzie funkcjonować w społeczeństwie. No, my jesteśmy zwierzętami stadnymi, my funkcjonujemy w grupach. Lepiej po prostu. Wychodź ze swojej strefy komfortu. No to Co mam przez to na myśli? Specjalnie nie nazwałem tego punktu nie wstydź się, bo myślałem o wstydzie, notując ten punkt. Ale w ogóle nie lubię tego określenia nie wstydź się, bo wstyd jest czymś powszechnym i normalnym. Każdy się wstydzi. Natomiast uważam, że celem w życiu jest robić coś pomimo wstydu. Że to już jest osiągnięcie w momencie, jak ty przezwyciężysz swój wstyd. I myślę, że są osoby, które mogą jakby z tym empatyzować bardziej niż inni. Ja jestem osobą raczej introwertyczną i wstydziłem się wielu rzeczy w życiu i odczuwałem cringe, czy niepewność, czy wstyd, jakkolwiek to nazwać, wiele razy i to powstrzymywało mnie po prostu od działania. Natomiast jest to totalnie bez sensu, bo często to są bariery, które my nakładamy sobie w swojej głowie i one nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. I wyobrażamy sobie jakieś niewiarygodne rzeczy, które mogą się wydarzyć, a potem się okazuje, że nic takiego nie ma miejsca. Jakby jeżeli coś ma się spierdolić, to spierdoli się coś, o czym nie pomyślisz. I druga rzecz, ludzie myślą o tobie zdecydowanie mniej, niż tobie się wydaje, że o tobie myślą. Po prostu rób swoje, nie? Bo to jest tak jak mięsień po prostu. To jest coś, co trzeba sobie wyrobić. Jeżeli jesteś osobą wstydliwą, jeżeli boisz się podjąć jakiegoś działania, to zacznij jakimiś małymi krokami. Jeżeli masz osobę bliską, powiedz jej o tym, pokaż jej to, co robisz i niech ona da ci jakiś feedback i wracaj do tego znowu, nabierzesz więcej pewności siebie. Mówię, wszystko jest jak mięsień, który trzeba wyrobić. To nie jest tak też, że ludzie rodzą się z tym, że mają tą pewność siebie. Większość ludzi tak nie ma. Jakby duża większość ludzi uważam, że tak nie ma. Pewność siebie wypracowuje się przez to, że jesteś w czymś dobry, że jesteś kompetentny. Wtedy jesteś pewny siebie. Bo masz jakiś fundament, coś, do czego możesz się odnieść i wiesz, że się na tym znasz. Stąd się bierze pewność siebie. Natomiast jeżeli nie przejdziesz tego procesu i nie wyrobisz sobie pewnych umiejętności czy jakichś kompetencji, no to nie będziesz miał na czym bazować tej pewności siebie. W ogóle te narracje takie fake it till you make it, czyli że udawaj, że jesteś pewny siebie, żeby zdobyć dziewczyny, żeby zdobyć pracę. To jest totalnie bez sensu. Jakby wtedy mam wrażenie, że stresujesz się jeszcze bardziej, wstydzisz się jeszcze bardziej, to cię paraliżuje, a koniec końców taki wstyd udawany jest, uważam, bardzo łatwo wyczuć i obnażyć i w ogóle no, śmierdzi fejkiem, nie? I to jest normalne, że się wstydzisz. To zapamiętaj. Mówi się czasami, żeby kończyć jakieś listy czy tam wypracowania na dobrej nutce, żeby się wesoło pożegnać. Natomiast mój punkt ostatni jest trochę smutny, ale uważam, że jest ważny też, żeby oczekiwać porażki. W momencie, w którym się wstydzisz i w którym budujesz swoją pewność siebie, to jest normalne to, że będziesz odnosił porażki, ale to są porażki tylko w tym wąskim znaczeniu porażki. To znaczy, że może nie wyjdzie ci coś idealnie, może coś nie przyniesie określonych korzyści zakładanych, może coś nie spodoba się innej osobie, której miało się to spodobać. Uważam, że jeżeli coś zrobiłeś i przełamałeś w jakiś sposób swoją tą strefę komfortu, to już jest sukces. Ja myślę, że stąd powinniśmy czerpać satysfakcję, że już coś wykonaliśmy i to jest sukces. Nie to, jaki będzie efekt tego działania. No i to jest po prostu gra liczbowa. No, jeżeli wydaje ci się, że odnosisz porażki ciągle i ciągle i ciągle, ale jakby wdrażasz poprawki, patrzysz krytycznie na to, co robiłeś i za każdym razem robisz to trochę lepiej, no to w końcu ci się uda. W końcu po prostu osiągniesz to, czego chciałeś. No ale wiadomo, ważniejsza jest droga niż cel. To jest to, co chciałem powiedzieć. I zauważcie, że ja w tym materiale specjalnie nie mówiłem nic o relacjach damsko-męskich, bo uważam, że jeżeli zastosuje się te rady i jeżeli faktycznie będziesz wartościowym człowiekiem, czy partner, czy partnerka, to są pochodne tych działań, że to się samo stanie. To nie jest coś, co warto planować. Możemy dyskutować o jak pracować nad sobą i może w jaki sposób ułatwić sobie znalezienie tej drugiej połówki, no ale to już byłby temat na inny film. Natomiast uważam, że najlepsza jest taka organiczna droga. Pracuj nad sobą, skup się na sobie, a relacje czy partnerzy to przyjdzie samo, to się w końcu wydarzy. I pamiętaj, nigdy nie obwiniaj innych za to, że nie chcą się z tobą spotykać, albo rynku o to, że kobiety są wybredne, mężczyźni są chujowi. To nie tak działa po prostu, no. To trzeba się z tym pogodzić. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że coś z niego wyciągnęliście. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz i jeżeli chcecie, to zasubskrybujcie ten kanał. Będę wdzięczny. Jeżeli chcecie kolejnych takich materiałów, też dajcie mi znać. Dzięki bardzo.